Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Zobacz, jaka piękna polana. Wspaniałe miejsce, prawda? Idealne na medytację. Ale dzisiejszy cytat brzmi: ten, kto nie chce przebaczać innym, nie może sam oczekiwać przebaczenia. Wspaniałe miejsce, warte przebaczenia. Gdyż aby móc oczekiwać, że ktoś nam przebaczy, musimy sami nauczyć się przebaczać. I dzisiaj poprzez tę medytację zachęcę Cię do tego właśnie, aby popracować przez chwilę nad wybaczeniem. Wybaczenie daje stałą ulgę. Nienawiść lub zemsta przynosi tylko chwilową, bardzo słabą radość. Ale jeszcze oczywiście pytanie, tak jest, za co Ty jesteś osobą wdzięczną? Zrób pauzę, wymień wszystkie swoje wdzięczności z całego tygodnia, może jeszcze więcej przychodzi i podziel się z nami w komentarzu w tej społeczności, którą tu buduję, aby inne osoby też doświadczały jeszcze większej wdzięczności za to, co się dzieje w naszym życiu. Ja jestem wdzięczny za tą piękną polanę, za ten wspaniały dzień, za przejażdżkę na rowerze i tak bym wymieniał i wymieniał jeszcze dość długo, ale to jest przestrzeń dla Ciebie. Wymień swoją wdzięczność. Zastanów się, za co jesteś osobą wdzięczną. I oczywiście przed tym, jak rozpoczniemy relaksację, medytację, jeszcze popracujemy przez chwilę nad uważnością. Więc są wdzięczności wymienione? Mam nadzieję, że tak. Teraz zapraszam Cię na medytację. Usiądź wygodnie lub najlepiej połóż się w pozycji półleżącej. Możesz zamknąć oczy. To pozwoli Ci jeszcze bardziej się zrelaksować i odprężyć. A właśnie najprostszym sposobem na to, aby się zrelaksować, odprężyć, jest zamknąć oczy. Zacznij wsłuchiwać się w otaczające Cię dźwięki i pozwól, aby pomogły Ci się odprężyć. Wsłuchaj się uważnie w dźwięk z tego nagrania i zacznij dostrzegać wszystkie dźwięki. Szum wiatru, odgłosy miasta. Bardzo dobrze. Teraz weź przyjemny, głęboki wdech nosem i poczuj, jak powietrze przepływa przez Twój nos, wpływa do płuc, pomaga Ci się odprężyć. A Ty koncentruj swoją uwagę na tym, jak powietrze przepływa przez Twój organizm, wpływa do płuc i przy wydechu wypływa.
Koncentruj stale swoją uwagę na oddechu. Obserwuj, jak powietrze wpływa i wypływa z Twoich płuc. Zrób w ten sposób 3 lub 4 głębokie wdechy i spokojne wydechy. Zrób to we właściwym dla siebie tempie. Bardzo dobrze. Teraz skoncentruj swoją uwagę na swoim czole. Pozwól, aby Twoje czoło zrobiło się gładkie i rozluźnione, całkowicie odprężone. Teraz zwróć swoją uwagę na swoje oczy. Pozwól, aby powieki skleiły się przyjemnie, delikatnie. Mięśnie wokół oczu pozwól, aby się rozluźniły. I te przyjemne uczucie przenieś na swoje skronie. Rozluźnij mięśnie wokół skroni. Teraz poczuj, jak rozluźniają się Twoje szczęki. Rozchyl trochę szczęki i poruszaj nimi. W tym miejscu gromadzi się napięcie i stres. Pozwól sobie na chwilę rozluźnienia i uwolnij wszelki stres i napięcie. Teraz zwróć uwagę na swoje ramiona.
Poczuj, jak rozluźniają się Twoje ramiona, a Ty możesz odczuć, jak zrzucasz z swoich ramion wielki, ogromny ciężar i odczuwasz przyjemną ulgę. Poczuj, jak Twoje ręce robią się przyjemnie rozluźnione, opadają swobodnie. Twoje ręce się rozluźniają od ramion aż po końce palcy rąk. Teraz weź ponownie głęboki wdech, a w momencie, gdy wdychasz powietrze, poczuj, jak rozluźniają się mięśnie klatki piersiowej. I zrób wydech, a podczas gdy robisz wydech, możesz puścić mięśnie brzucha. Bardzo dobrze. Teraz poczuj, jak to przyjemne uczucie obejmuje całe Twoje plecy. Przyjemnie i delikatnie spływa kręgosłupem w dół na Twoje pośladki, uda, łydki, stopy, aż po końce palcy nóg. Poczuj, jak te przyjemne uczucie obejmuje całe Twoje ciało. Się przyjemnie relaksujesz i odprężasz. Wszystkie otaczające Cię dźwięki pomagają Ci się odprężyć jeszcze bardziej i jeszcze głębiej. Teraz już wiesz, że wybaczenie niesie stałą ulgę. Możesz na chwilę zastanowić się, komu chcesz wybaczyć.
Zwróć uwagę, co się wydarzyło, jaką ranę jeszcze nosisz i pozwól sobie na to, aby wybaczyć. A kiedy myślisz o wybaczeniu, twój umysł i ciało wybacza. Ty możesz odpuścić wszelkie napięcie, które się gromadzi w twoim ciele. Poczuj, jak wybaczasz. Możesz sobie wyobrazić, jak spotykasz tą osobę, podajesz jej dłoń i mówisz: wybaczam. Może to być trudny moment dla ciebie, ale niesie prawdziwą ulgę, stałą i trwałą. I poczuj, jak wybaczenie przepływa przez cały twój umysł i przez całe twoje ciało. Wybaczasz. I możesz też wybaczyć sobie, że tak długo te uczucie pozostawało w tobie. Możesz to sobie wybaczyć. Wyobraź siebie, jak patrzysz w lustro i mówisz do siebie: wybaczam. Możesz pozwolić sobie na te wszystkie emocje, które się zgromadziły. Możesz pozwolić im przepłynąć i możesz pozwolić im odejść. Bardzo dobrze. Możesz powracać do tego nagrania tak długo, jak tylko zechcesz, tak często, jak tylko poczujesz potrzebę. Możesz się zrelaksować, odprężyć i możesz wybaczyć. Pozostań jeszcze przez chwilę w tym stanie, pozwalając sobie na wszystkie emocje, uczucia, odczucia, doznania. A kiedy zechcesz, możesz otworzyć oczy, czując się jak po długim, długim odpoczynku, przyjmując te wielkie zmiany A ja teraz dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Było mi miło Cię gościć tu. Cóż, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Proszę o lajka, subskrypcję, udostępnienie, aby coraz więcej osób mogło korzystać z tego, co proponuję. Pozdrawiam Cię z Bogiem. Cześć, pa.